Technik ogrodnik.
Ogrodnik to może być szeregowy pracownik w firmie ogrodniczej. Może awansować i być później kierownikiem w takiej firmie ogrodniczej, a może również mieć własny biznes i prowadzić jako szef swoją firmę. Może zajmować się zielenią w mieście. Może być związany tylko z ogrodami przydomowymi.
Technik ogrodnik to zawód polegający na planowaniu, nadzorze i prowadzeniu produkcji, zbioru i przechowywania roślin ogrodniczych, czyli warzyw, owoców, roślin ozdobnych, grzybów, roślin przyprawowych oraz materiału do rozmnażania, na przykład nasiona, cebulki, bulwy, kłącza. Praca technika ogrodnika polega również na zakładaniu i pielęgnacji terenów zieleni oraz obsłudze maszyn i urządzeń ogrodniczych. W zawodzie technik ogrodnik wyodrębniono dwie kwalifikacje zawodowe. O G R zero dwa – zakładanie i prowadzenie upraw ogrodniczych oraz O G R zero pięć – planowanie i organizacja prac ogrodniczych. W swojej pracy technik ogrodnik posługuje się urządzeniami mechanicznymi, takimi jak ciągniki, wózki akumulatorowe, kosiarki. Używa też niebezpiecznych, ze względu na swą ostrość, narzędzi takich jak nożyce, sekatory, piły, narzędzia mechaniczne.
Moja praca polega na zakładaniu ogrodów. To jest podstawowa rzecz, którą wykonuję, czyli współpracuję i dla klientów przy wykonywaniu dla, nie, dla nich terenów przydomowych ogrodów. Najczęstsze zajęcia, które wykonuje ogrodnik, który zajmuje się ogrodami przydomowymi, to jest ich pielęgnacja. Tego oczekuje od nas najczęściej klient, tak? Czyli bieżącej opieki nad jego ogrodem. Rzadziej wykonywane jest kompleksowe zakładanie ogrodu, od, począwszy od przygotowania terenu poprzez nasadzenia i małą architekturę. Zdarzają się również bardziej wymagające realizacje polegające na zakładaniu elementów wodnych, tak jak oczka wodne. Ogrodnik również może zakładać system nawadniania w ramach zakładania ogrodu.
Aby wykonywać zawód technika ogrodnika, niezbędne są określone predyspozycje. W kategorii wymagań fizycznych będą to dobra kondycja i sprawność fizyczna, wytrzymałość na wysiłek, sprawność manualna, dobry wzrok oraz prawidłowe rozróżnianie barw, dobra koordynacja wzrokowo-ruchowa, dobrze rozwinięty zmysł dotyku. W kategorii sprawności sensomotorycznych znajdą się dobry wzrok oraz prawidłowe rozróżnianie barw, dobrze rozwinięty zmysł dotyku, sprawność zmysłu równowagi, spostrzegawczość. W kategorii sprawności i zdolności będą to podzielność i koncentracja uwagi, precyzja i zdolności manualne, poczucie estetyki, wyobraźnia przestrzenna, uzdolnienia techniczne. Równie ważne będą cechy osobowościowe. Do nich zaliczymy komunikatywność, samodzielność i inicjatywa, cierpliwość, spostrzegawczość i dokładność, kreatywność, zdolności organizacyjne i kierownicze.
Najprzyjemniejszy moment dla ogrodnika i dający mu punkt odniesienia dla jego pracy, tak, i odpowiedź, że jego starania są doceniane, to jest telefon od klienta, mniej więcej tak dwa lata od założenia jemu ogrodu, w którym klient dziękuje za wspaniale wykonaną pracę. Zakładanie ogrodu nie jest na pierwszym etapie tak bardzo efektowne, gdyż sadzimy rośliny zwykle mniejsze, z uwagi też na budżet, i dopiero ten efekt jest widoczny po jakimś czasie. Zwykle zajmuje to dwa trzy lata, kiedy ten ogród rozkwita najpiękniej.
Podobnie jak w innych zawodach, tak i w zawodzie technik-ogrodnik istnieje szereg przeciwwskazań do rozpoczęcia pracy. Przeciwwskazaniem będą zatem alergie kontaktowe i wziewne, choroby skóry rąk, nie dające się skorygować wady wzroku, zaburzenia w zakresie zręczności palców i rąk, zaburzenia zmysłu równowagi i dotyku.
Jedną z zalet tego zawodu jest ciągły rozwój. Branża ta, jak każda inna, się z roku na rok rozwija. Powstają nowe rośliny, powstają nowe maszyny, z których warto skorzystać z innowacyjnych rozwiązań. Wiele uczymy się z uczestnictwa w targach branżowych, których również możemy poznać firmy, które zajmują się tą samą działalnością lub podobną i czerpać również z ich doświadczeń.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik ogrodnik, musisz podążyć jedną ze wskazanych ścieżek edukacyjnych. Ścieżka pierwsza. Po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej naukę należy kontynuować w pięcioletnim technikum w zawodzie technik ogrodnik w ramach dwóch kwalifikacji: O G R zero dwa zakładanie i prowadzenie upraw ogrodniczych oraz O G R zero pięć planowanie i organizacja prac ogrodniczych. W trakcie nauki w technikum należy przystąpić do egzaminów zawodowych w zakresie wymienionych kwalifikacji. Zdanie egzaminów zawodowych w zakresie tych kwalifikacji daje możliwość uzyskania dyplomu zawodowego na podstawie świadectwa ukończenia technikum oraz dwóch certyfikatów kwalifikacji zawodowych. Ścieżka druga. Po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej naukę należy kontynuować w trzyletniej branżowej szkole pierwszego stopnia w ramach kwalifikacji O G R zero dwa zakładanie i prowadzenie upraw ogrodniczych, a następnie w dwuletniej branżowej szkole drugiego stopnia w ramach kwalifikacji O G R zero pięć planowanie i organizacja prac ogrodniczych. W trakcie nauki należy przystąpić do egzaminów zawodowych w zakresie wymienionych kwalifikacji. Zdanie egzaminów zawodowych w zakresie tych kwalifikacji daje możliwość uzyskania dyplomu zawodowego na podstawie świadectwa ukończenia branżowej szkoły drugiego stopnia oraz dwóch certyfikatów kwalifikacji zawodowych. W trakcie nauki umiejętności praktyczne uczeń zdobywa w firmach i gospodarstwach z branży ogrodniczej, w których odbywa praktyczną naukę zawodu, a także w szkolnych placówkach kształcenia praktycznego.